Jesteśmy na terenie OSP Orzepowice. Nasza ekipa od 2 tygodni śledzi temat odebrania jednostce OSP Orzepowice wozu strażackiego. Wóz strażacki, który za moment będzie wyjeżdżał, to będzie jedyny pojazd, który zostanie strażakom, ponieważ ciężki samochód gaśniczy Jelcz na mocy decyzji Rady Miasta Rybnika zostanie strażakom odebrany i przekazany na Ukrainę. Będzie on nieodpłatnie jako darowizna przekazany ukraińskiemu obecnie miastu Iwano-Frankiwsk. Ten samochód, który widzicie, to jest średni samochód gaśniczy MAN. MAN ma 17 lat, jest z roku 2007. Będzie to jedyny samochód, który zostanie orzepowickim strażakom. Ciężki samochód gaśniczy Jelcz zostanie Ochotniczej Straży Pożarnej OSP Orzepowice odebrany. Rada Miasta w dniu 13 czerwca podjęła decyzję w tej sprawie. Radni zagłosowali, z tego co Urząd Miasta nam przekazał, jednogłośnie. Wszyscy byli za, wszyscy obecni byli za. W związku z powyższym jest w tej chwili przygotowywana umowa darowizny i samochód, który dotychczas służył lokalnej społeczności, który służył Ochotniczej Straży Pożarnej w Orzepowicach, zostanie im odebrany i przekazany stronie ukraińskiej. Sami strażacy oficjalnie nie chcą tego komentować, natomiast w prywatnych rozmowach są rozeźleni, mówiąc delikatnie, wkurzeni, używając słów, których oni użyli w rozmowie z nami. No i trudno się dziwić, zresztą jednostki okoliczne OSP, nie tylko z miasta Rybnika, są szczerze zdziwione postępowaniem władz miasta, rybnickich władz, dlatego że uważają, że ciężkich samochodów gaśniczych w Rybniku jest stosunkowo mało. Tym większe jest zdziwienie okolicznych jednostek OSP, że władze miasta zdecydowały się odebrać samochód OSP Orzepowice i nieodpłatnie przekazać go Ukrainie. Jak udało nam się ustalić, w najbliższym czasie OSP Orzepowice nie ma żadnych praktycznie szans na to, żeby zyskać jakiś nowy samochód w zamian. Krótko mówiąc, jeszcze w tej chwili samochody są dwa. Wkrótce będzie już niestety tylko jeden, a jeden pojedzie na Ukrainę.